Answer on the beat.
Szare życie w codzienności, między ludźmi tylko pustka. Smutną masz tą prawdę, dusze są zamknięte w lustrach. Nikt o tym nie mówi, lecz każdy to wie. Wszyscy żyjemy gdzieś w zagubionym śnie. Ten wieczny wyścig za hajsem, uznaniem. Tu każdy chce więcej, czasem ma zrytą banię. Wiem, to jest chore, gdy żyjemy w świecie próżni. Często iskra tu wystarczy, by nas tu poróżnić. Dookoła sztuczni ludzie, w naszych sercach ta nienawiść. Dziś zadaję to pytanie, czy możemy to naprawić. Ludzie są zaślepieni, nie wiedzą, jak mają żyć. Całe tylko to życie kojarzą jak ten plik. To wszystko shit, ale trzeba się obudzić. Nasze nerwy wewnętrzne po prostu tak ostudzić. Nie ma co się łudzić, jeśli siedzi się na dupie, całe życie się nie zmieni, bo od siebie to zależy. Weź obudź się i zacznij być świadomy. Weź obudź się, słowa w twoje strony. Diabeł ma szpony i wbija nam w serce, a ty bądź zawsze sobą i pozostaw mordercę. Ej. Weź obudź się i zawsze bądź świadomy. Weź obudź się, słowa w twoje strony. Diabeł ma szpony i wbija nam w serce, a ty zawsze bądź sobą i pozostaw mordercę. To społeczna dysocjacja, cała ludzkość w cyberklatkach. Całe życie w telefonie, noworodek gra w Minecrafta. I co mi jeszcze powiesz, że to nadal nasza ziemia, gdy smartfony, komputery sieją erę oślepienia. Ten świat się szybko zmienia, w naszych duszach ta nienawiść. Gdzie podziały się zasady, światem rządzi szara zawiść. Dziś tylko komputery, cyfryzacja społeczeństwa. Nikogo nie obchodzisz, ważne są wyniki z fejsa. Uczucia stoją w miejscu, ludzie wolą szybki postęp. Każdy jest uczciwy, braci sprzedają za forsę. To jest apogeum, jadem pluje każdy z was. I do tego jakiś COVID, zobacz, jak się wali świat. Co się dzieje z nami? Dzisiaj wszyscy zagubieni. Ludzie tacy obłąkani, piekło niebo, raj na ziemi. Nie wiem, co się dzieje, to w sumie jest tak chore. Każdy z nas dzisiaj stoi przed wyborem.